Większość z Was wie, że, że pasjonuje się sztuką, ale pasjonujemy się sztuką, ale nie tylko sztuką, ale dodatkowo pasjonujemy się artystami. Większość prac, które są u mnie w domu albo w biurze, to są prace, które kupiłem od artystów, których udało mi się poznać. I ta fundacja to jest kontynuacja naszych zainteresowań.
Na moich obrazach są tam notatki, które na bieżąco, na gorąco zapisuję, czy wykresy, które tworzę codziennie, aby zmapować sobie rzeczywistość, zastanowić się nad tym, czy chcę podjąć jakąś decyzję, czy nie i jakoś ustosunkować się do rzeczywistości, która mnie otacza. Także te prace, które Państwo widzą, to jest moja codzienność, to jest mapowanie tej codzienności i próba odnalezienia się w niej.
Sztuka y, potrzebuje, y, żeby się rozwijać, potrzebuje funduszy, prawda? Realizacje różnych projektów są bardzo kosztowne y, i myślę, że w ogóle to jest wspaniałe, gdy biznes rozumie to, że kupując pracę artystów, wspiera ich rozwój i wspiera ich dalsze prace.
Sztuka jest takim elementem, którego biznes w sobie nie ma. Ma dużą wrażliwość i zdolność obserwowania. W związku z tym obie strony mogą czerpać z siebie. Biznes może wspierać artystów w zaspokajaniu codziennych potrzeb, rozwiązywaniu trudności, a artyści dają swoją głębię, dają swoje uczucia, dają swoje spojrzenie.
Trzeba pamiętać, że sztuka jest przede wszystkim inwestycją emocjonalną, więc nawet jeżeli e, podwinie się noga, czy też ta inwestycja może okazać się nie do końca sprawdzoną, to zawsze pozostaniemy z ciekawym obiektem, który, który będzie cieszył e, naszą duszę, nasze oczy. E, Więc pod tym względem na pewno jest bardzo, bardzo bezpieczna, jeżeli jest kupiona świadomie i, i daje nam przyjemność.
Takie wsparcie mentalne, wsparcie do tego, żeby, żeby zobaczyć sens, cel działania. To wszystko łączy się w, w pewną całość do tego, żeby, żeby powstało dzieło. No, po prostu artysta musi mieć cel, cel, sens, no i oczywiście środki do działania.
Byłem pozytywnie zaskoczony dzisiejszym wydarzeniem i tym, że Bartosz z Dominiką założyli Fundację Beresteckich, ale ta wiadomość bardzo mnie ucieszyła i w ogóle tego typu wydarzenia, inicjatywy wydaje mi się, że są wartościowe, szczególnie w świecie sztuk wizualnych, który wydaje mi się, że z, ze świata sztuk jest trochę właśnie na uboczu, jest mniej medialny, bo jednak ważny jest kontakt z dziełem, bezpośredni kontakt z dziełem. Trochę trudniej jest go zapożyczyć przez inne media, dlatego takie spotkania jak dzisiaj oceniam bardzo, bardzo pozytywnie i, i liczę na więcej.
My jako Akademia Leona Koźmińskiego współpracujemy z różnymi fundacjami, które wspierają sztukę i to, co robi Bartek Berestecki, jest, wpisuje się w, bardzo dobrze w profil tego, co my robimy. Natomiast to jest bardzo zacna inicjatywa, z której mogą skorzystać wszyscy. To znaczy młodzi artyści przede wszystkim, tacy, którzy wchodzą na rynek. Łączenie ludzi, którzy mają wpływ na rzeczywistość i łączenie artystów jest zawsze sytuacją, która daje nam pewne możliwości rozwoju.
Jako homo sapiens wykształciliśmy w sobie wiele umiejętności, które pozwoliły nam przeżyć, ale potem wykształciliśmy w sobie umiejętność, która pozwoliła nam stworzyć piękno. I ta umiejętność to wrażliwość.